Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Transformers Wojna o Cybertron. Kurde, coś mi się kabel trochę poruszył. Nieważne, powiem wam, chciałem nagrać ten odcinek o wiele, wiele wcześniej, ale dopiero teraz znalazłem na to czas. Uff, miałem dzisiaj naprawdę mega zakręcony dzień.
Zneutralizować ich rdzenie energonowe!
<laughs> Miałem naprawdę mega zakręcony dzień dzisiaj. Musiałem zrobić naprawdę dużo rzeczy. Byłem między innymi na rozmowie o pracę. <laughs> Nie no, dużo, dużo rzeczy się dzisiaj u mnie działo.
O, waga ciężka.
Ale w końcu znalazłem czas na nagrywanie, mogę się odstresować, bo trochę miałem też stresujący dzisiaj dzień. Także moi drodzy, lećmy, siekajmy Decepticony. Jak pamiętacie, musimy dotrzeć do Decagon, czyli do jakiejś tam dzielnicy w mieście Iacon, gdzie musimy uruchomić węzeł komunikacyjny, żeby nasze siły działały lepiej.
Rakieta!
To naprawdę bardzo fajną rzeźnię się na tych Decepticonach robi, właśnie jeśli podniesiemy sobie to działko. Dobra. Jak patrzę, bo tu chyba może jakaś kamizelka, ale nie.
Do boju marsz!
Niestety nie. Myślałem, że właśnie jakąś kamizelkę tu znajdę,
Właśnie zlikwidowałem następnego.
ale żadnej nie mam.
Autobot w polu widzenia.
Ale właśnie chciałem też nagrać ten odcinek wcześniej, bo miałem niby czas, ale powiem wam, że dzisiaj na mojej ulicy działo się naprawdę bardzo dużo rzeczy. Dzisiaj, nie wiem, ciągle kurczę jeździły jakieś kopary, nie kopary, kurczę, coś mi tam ciągle, ktoś coś tam do sklepów przywoził, po prostu ciągle były jakieś, naprawdę jakieś zakłócenia, hałasy, nie hałasy, kurde, krzyki, nie krzyki, jakieś krzyczące dzieci. <laughs> Nie wiem, po prostu na tej ulicy się dzisiaj jakieś cuda dzieją, naprawdę.
Otwarte! Jazda!
Także, ale na szczęście już jest w miarę cicho. Także mogę ruszać dalej, znaczy mogę ruszać dalej, mogę nagrać w końcu ten odcinek. Także lećmy, moi kochani, dalej, mamy zapis, super. Na pewno się przyda, zwłaszcza że mamy tutaj, o właśnie, kolejną machinę energonową. Ja tak patrzę, o, super, mamy kamizeleczkę.
Uwaga! Przed nami kolejna machina bojowa Decepticonów!
Autoboty, załatwić ją.
Tak jest, autoboty załatwić ją.
Celuj w korpus!
Ja mam pistolet energonowy, dobra, widzę, że ktoś tam padł, muszę zregenerować kogoś, to może ja... Aj, nie zdążyłem niestety. Aha, czyli nie muszę jej nóg od ten niszczyć, tylko mogę od razu w korpus walić, no to super. Fajnie, że mamy tą walkę trochę szybciej zrobioną, tylko ta machina się miota jak szatan normalnie i trochę ciężko ten korpus strzelać, bo ciągle się rusza.
Dawaj, zdychaj! No jeszcze trochę, no. Jeszcze troszeczkę. O. A i w ogóle powiem wam, moi drodzy, taką ciekawostkę, że w dniu, kiedy nagrywam ten odcinek, dopiero wrzuciłem pierwszy odcinek z Call of Duty.
Dziękuję, Optimusie. Bardzo nam pomogłeś.
Tak, dokładnie tak. Z tego względu, że ja, moi drodzy, nagrałem trochę materiałów na zapas i chciałem już je nawet wrzucać wcześniej, ale problem polega na tym, że skończył mi się wcześniej tam pakiet internetu, także postanowiłem, że sobie po prostu ponagrywam odcinków trochę i będę je wrzucał tak jeden dziennie, nie?
Bardzo dobrze.
Także <laughs> w dniu, kiedy to nagrywam, dopiero wrzuciłem właśnie pierwszy odcinek z Call of Duty. Dobra, lecimy dalej. Mamy kolejną windę, użyj. Ciup, ciup, ciup. Dobra. Do góry. Pogadamy coś, panowie? Kurczę. Decepticony w windzie zawsze były dosyć rozmowne, a Autoboty coś tak niekoniecznie. Dobra, poczekajmy, aż ta maszyna się rozprawi z... O właśnie, z ciemnym energonem. Lećmy do przodu.
Decepticony walczą naprawdę zażarcie!
To prawda. Węzeł w Dekagon wiąże się z całą komunikacją Autobotów. To ostatnia deska ratunku dla miasta.
To jeszcze jeden powód, by szybciej tam dotrzeć.
Dokładnie, Optimusie. Musimy, prawda, zebrać sobie siłę, motywację i lecimy jak najszybciej. Powiem wam, trochę mi się spać chce, bo dzisiejszy, <laughs> nie dzisiejsi, tylko dzisiejszy dzień naprawdę mnie zmęczył, ale bardzo chciałem nagrać właśnie materiał. Także nagrywam. Dwóch odcinków raczej nie zdążę, bo ja, moi drodzy, zawsze jednego dnia nagrywam dwa odcinki. No ale dzisiaj raczej nie dam rady, bo już jest dosyć późno. Także... Wow. Także dzisiaj raczej nie nagram dwóch odcinków, a szkoda. No nie szkodzi. Mówię, i tak mam materiały w zapasie, no bo tak jak powiedziałem, dzisiaj wrzuciłem dopiero pierwszy odcinek z Call of Duty, kiedy nagrywam ten materiał. Także <laughs> materiałów mam na zapas spokojnie. Nie szkodzi, jak nagram raz jeden odcinek, a nie dwa. Ej, kurczę, też peracze, no.
Musimy za pomocą wiatraka dotrzeć na drugą stronę.
Brzmi interesująco!
O, tu jest, moi drodzy, taki fragment zręcznościowy, który mnie zawsze irytował, <laughs> bo zawsze z tych wiatraków właśnie spadałem. No ale to wiadomo. Grałem w to w sumie jak miałem 10 lat? Dobrze mówię? Chyba tak.
Zniszczyłem waszego godnego pogardy przywódcę Zety Prima.
Tak, 10 lat.
Teraz będę tu rządził. Nie zniosę żadnych sprzeciwów.
No właśnie. Jak widzicie, Megatron chce rządzić w Iacon, on mówi, że pokonał Zety Prime'a, co jest oczywiście prawdą, jak pamiętacie.
Ja, Megatron, zniszczyłem waszego godnego pogardy przywódcę ZT Prima. Teraz będę tu rządził. Nie zniosę żadnych sprzeciwów.
To przemówienie się ciągle powtarza. Także może nie będę już wam go... Znaczy, inaczej. Chciałem powiedzieć, że mogę je wam zakłócić, jeny doleć znaczy Autobocie Optimusie. Kurczę, chciałem zbesztać Optimusa, nazwać go zwykłym Autobotem. O, tam mogę zregenerować, ale czy ja tam dolecę? Ojeny! Dobra. <laughs> Poważnie! Ja pierdzielę, no, ja się tak poświęciłem.
Prosto między sensory optyczne.
Kurczę. Oj, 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 dobra, prawie spadłem w dziurę, ale na szczęście Optimus ma ten sprint w każdą stronę.
Jednego podziurawionego Decepticona więcej.
Dobra, gdzie są chłopaki w ogóle? Bumblebee z Ratchetem gdzieś tam utknęli. Mam nadzieję, że ich tu teleportuję za chwilę. Byłoby dobrze. Amunicja, super. Dobra, także zamieniamy się w autko.
No dalej, już prawie nam się udało!
Autoboty, przygotować broń! Odbicie Dekagon nie będzie proste.
Dokładnie, wybaczcie za spadek klatek. Nie wiem, czemu on jest spowodowany. Jest i Dekagon. Ojej, czekajcie, bo naciskam B i przez to mi pokażę wam to do końca, aż nie zniknie ten napis. Dobra, możemy jechać. Okej, tu będzie mały skok, może ja użyję przyspieszenia. Aha, co ja mówiłem? Aha, że wybaczcie przed chwilą za ten spadek klatek, za spadek FPS-ów, nie wiem, co się w sumie stało. Czasami wiecie, jakiś skrypt się ładuje dłużej i tak dalej.
Optimusie, masz oczyszczoną trasę. Teraz zajdę z flanki Decepticony w sektorze północnym.
Jestem wdzięczny, przyjacielu. Udanych łowów.
Okej, mogliśmy zobaczyć Ironhide'a w końcu. Właśnie czekałem na ten moment. Bo właśnie nie pamiętałem, czy go spotkamy w tej grze, czy nie, jednak spotkaliśmy, także cieszę się. Jakie ja mam bronie? No dobra, w sumie dobre mam bronie. Blaster na średni i bliski dystans, a pistolet energonowy na dalszy. Także bronie mam dobrane dobrze. No i jest Dekagon, moi kochani. W tym odcinku planuję skończyć już ten rozdział. Tak tylko wspomnę.
Plac Dekagon!
Mam nadzieję, że w tych pół godzinie się zmieszczę, a jak nie, to już trudno. Najwyżej przedłużę odcinek, bo tak jak już mówiłem, na jeden rozdział będziemy poświęcać maksymalnie 2 odcinki. Nie chcę więcej, bo to później tych odcinków będzie tak dużo, że... Dobra, strzelajmy do tego ciężkiego, chociaż ktoś tam do mnie naparza. Czekajcie, tam jest Decepticon. Okej. Rozprawimy się właśnie z tym ciężkim najpierw, ale cały czas tu do mnie jakieś rakiety lecą, nie rakiety. Czekajcie.
No kurde, chciałem headshota. Nie wyszło niestety. Dobra, ich zdejmijmy tak w dosyć szybki sposób.
Walcz aż do szczytu schodów!
Tuż za tobą, kolego.
Oj, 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 oj. Ciężki. Dobrze. Wcześniej go trochę obiłem, więc teraz
O, waga ciężka.
szybciej padł. Dobra.
Posiłki, kryć się.
No a tam kryć się, Optimusie, pierniczysz głupoty. Lecimy do przodu.
Niezły wybuch, co?
Kogo my tu mamy? Jest właśnie Ironhide.
Szybko! Nie zamierzam tu stać przez cały dzień!
Dzięki, Ironhide.
Optimusie, węzeł komunikacyjny znajduje się na górze Dekagonu. Musimy znaleźć jakąś windę.
Ty masz plany, Ratchet. Prowadź.
Okej, nowy cel. Przywróć system komunikacji. Także jak widzicie, dotarliśmy już do Decagon.
Brak energii!
W miarę szybko poszło.
Nie możemy sobie pozwolić na brak precyzji.
Myślałem, że będziemy tu dłużej iść.
Jednego Decepticona mniej.
Także raczej ten rozdział powinniśmy w tej pół godzinie się zmieścić, bo jednak w poprzednim odcinku poświęciłem pół godziny około na ten rozdział i w tym tyle wyjdzie, także powinniśmy zdążyć, ale mówię, to jest chyba najdłuższy rozdział w całej grze.
Winda jest zniszczona. Musimy znaleźć jakąś inną drogę na górę.
Inną drogę na górę, powiadasz, Ratchet. No dobra, spokojnie. Zaraz znajdziemy, ale chciałbym sobie jeszcze... Cholera, czekajcie. O!
To mi bardzo pomoże.
Tu mi bardzo pomoże, dokładnie. Dobra. Tego działka nie będę brał, bo on tam miał tylko 20 naboi, więc no nie było to wiele. Okej, tam widzę się drzwi regenerują. Wow, brutal! Okej, coś tam oberwał, ale ja niestety też. Uwaga. Czasami wali taką falę uderzeniową. Nie chcę więcej, kurde, gini już. <laughs> Czekajcie. Muszę go jakoś tutaj... O, dobra, udało się. Super, tam widziałem chyba amunicję. A nie, to jest to działko plazmowego. Naprawdę nie lubię. Bo właśnie tak jak jest napisane w nawiasie strzał wzmocniony, czyli musimy ładować. To działko strzela, moi drodzy, mniej więcej tak, że im dłużej trzymamy przycisk, tym mocniej ono strzela.
Pełna gotowość.
Wow, to niesamowite miejsce!
Tam jest główny terminal węzła komunikacji. Możemy go ponownie uruchomić, zestrajając strumienie danych. Chyba. I oczywiście czysto teoretycznie.
<laughs> Okej, Ratchet, spoko. Czekajcie, bo chyba musimy teraz obrócić to. O właśnie, pamiętam, że się zawsze zastanawiałem, o co tu chodzi. No właśnie musieliśmy obrócić sobie to coś, ten węzeł. I teraz go sobie podłączymy. Powiem wam, zupełnie nie pamiętam, jak się ten rozdział kończy.
Dobra robota.
Tak teraz mi się...
Węzeł znów działa. Chodźmy do pomieszczenia nadawczego i połączmy się z systemami obronnymi iacon.
A, winda zniszczona. Jak się dostaniemy na górę?
Moglibyśmy użyć kondensatorów energonowych. To może zająć trochę więcej czasu, ale powinno się udać.
Do dzieła! W końcu będziemy mogli zaatakować Decepticony z pełną siłą.
Udaj się do pomieszczenia transmisyjnego, spoko. No, halo. Gdzie ten klocek? O, dobra. Także jak widzicie, winda jest zniszczona. Niestety... Ratchet. Ratchet <laughs> nie dał rady. Ale spokojnie, zaraz się tutaj pewnie teleportuje. Jak widzicie, windy nie użyjemy, bo jest niestety zniszczona. Ale możemy sobie użyć właśnie tych kostek energonowych. Dobra, tu też taki minimalny element zręcznościowy. Aha, to w ten sposób, dobra. Aha, to muszę tak przejść, tak czy siak. No dobra. Jo, ile kamizelki mi poszło, kurczę. Dawaj, Optimus! Okej. Zdążyłem, super. Wiecie, zawsze nie lubiłem właśnie w tym rozdziale tego, że trzeba stać i czekać na tą kostkę. Dlatego tak próbuję jak najszybciej biegać. Dobra. O, tu jakaś broń. Zobaczmy jaka. Karabin neutronowy, to nie. Skoro mam ten blaster jonowy, to karabinku nie będę używał. Mamy Decepticony.
Zlikwidowałem następnego.
No ileż ty giniesz?
Trzeba tylko jednego strzału.
Co za chłop? No patrzcie, jacy odporni są, no.
Decepticony przed nami!
Czekajcie.
Broń jest zbyt...
Kurde, jak mnie ten koleś wypatrzył, tak. Noż, ginże, cieciu jeden.
Niezły strzał!
Niezły strzał. No oczywiście, że tak, Bumblebee. Dobra, ładnie. I naprawdę próbuję sobie ciągle przypomnieć, jak się ten rozdział kończył, ale zupełnie nie pamiętam. Także będę miał niespodziankę. Jeśli chodzi o koniec, ale pamiętam, na czym polegał rozdział 7, a rozdział 7 mi się bardzo też podoba. Kurde, czemu ja do niej strzelam z tego blastera? Przecież mam ten... O, właśnie.
Wow, ciekawe, czy w ogóle się zorientował.
Proszę bardzo. Ten pistolecik energonowy.
Autobot w polu widzenia.
Patrzcie, jaki headshot. A wiecie co? Wezmę sobie ten karabin fotonowy. Wolę jednak ten karabin niż pistolet. Proszę bardzo. Jedna seria strzałów i tyle z gościa by było. Mamy zapis. Dobra, lecimy do góry. Tutaj chyba nic dookoła nie ma. Szkoda, że tą kamizelkę straciłem, no ale trudno. Raz się traci, raz się traci, <laughs> jak to się mówi.
Raz pod wozem, raz pod wozem.
Winda serwisowa jest tam! Ruchy!
Dobra. Wow, patrzcie, nasze aeroboty tu są. Fajnie. A my musimy iść chyba tędy, tam gdzie Bumblebee pojechał. Znowu to działko plazmowe, jeny.
Daj mi chwilę!
Czemu ja ciągle dostaję to działko plazmowe? Ta broń jest naprawdę taka mechowa, no. Mi się osobiście naprawdę nie podoba. Jak ktoś grał w Wojnę o Cybertron, to ten. Możecie dać znać, czy wam się podobał. Podobał się wam ten pistolet energonowy, znaczy, nie pistolet energonowy, tylko czy podobało wam się to działko plazmowe, czy nie? Bo mi osobiście naprawdę ta broń się mega nie podoba. Kolejny do piachu. I co? Tyle? Tyle. A nie, jeszcze jeden. Ho, ho, ho.
Jednego podziurawionego Decepticona więcej.
Myślałeś, że ci nie wypatrzę? Łoż ty!
Autoboty! Do ataku!
Małe bombardowanie nam koleś zrobił. Dobra, udało się. Cim, cirim, cim, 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 cim. O kurde, kolejni są. Lećmy z nimi jak najszybciej. Patrzcie, kurde, jak zdychają. Du, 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 du. Dobra. No panowie, wchodzicie do windy? <laughs> Nie stoją, tak się patrzą.
Według planów centrum nadawania znajduje się na szczycie, ponad windą.
Doskonale! W końcu będziemy mogli wrócić do walki, tak?
Potwierdzam, Bumblebee.
Optimusie, w twoją stronę kieruje się Starscream. Próbowaliśmy go powstrzymać z Silverboltem, ale odnieśliśmy ciężkie obrażenia.
Jesteś wolny, Jetfire. Zrobiłeś już wystarczająco dużo. Autoboty, uważajcie. Starscream jest niebezpieczny i podstępny.
Niech no tylko któryś trafi na mój celownik!
Aha, czyli tak się kończył rozdział 6. Walką ze Starscreamem, którym swoją drogą graliśmy w rozdziale drugim. <laughs> To mi się też właśnie w tej grze podobało, że postacie, którymi graliśmy na początku, musimy je później pokonywać.
Więcej amunicji.
To jest naprawdę świetny motyw, ale dobra.
Doskonale.
Tam już mamy walkę chyba, więc karabin mi się przyda, nie sądzę. Dobra, wiecie co, wymienię go na blaster. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no ale mówię, karabin fotonowy mi się tu nie przyda. Wiecie, to jest takie małe pomieszczenie.
Próbujecie przywrócić wasz węzeł, Autoboty? A, żałosne!
Dobra, pokonaj Starscreama.
Jesteś winny zbrodni przeciwko Iacon, Starscream. Czas, abyś za nie zapłacił. Autoboty, trzymajcie się blisko.
Dobra, po pierwsze, czy tu jakaś amunicja jest do zebrania? I na szczęście jest, to ja sobie ją od razu wezmę. Dobra, i Starscream jest o tyle irytujący, no że on lata, nie? I czasami będzie go ciężko trafić. Wiecie, on sobie robi z nami co chce. Dobra, teraz na szczęście... A, i znowu się zamienił. No chłopie, nie uciekaj, chodź tu się bij jak mężczyzna prawdziwy. A nie, kurczę. Uciekasz.
Przypomniało mi się, że on będzie chyba Decepticony jeszcze wzywał.
Nie możesz równać się z prędkością i mocą Starscreama!
Ty to do Optimusa mówisz, człowieczku? Znaczy człowieczku, robocie. Wow, ale fajne niebieskie światło. Kurde, gdzie on jest? Tutaj. Jeny, ile on obrywa jeszcze, no. No Starscream, giń! O. W końcu wylądował. Tylko że on jest właśnie bardzo, bardzo szybki, jak widzicie. Może ja go zdzielę, o, w ten sposób. Teraz jakąś specjalną moc uaktywnił. No dobra, no wiecie, nie są trudny, tylko właśnie... Nie jest to trudny przeciwnik, ale irytujący. Po prostu jest bardzo, bardzo szybki. Na tym polega irytacja z nim. Ej, czekajcie. Aha, muszę przeładować. Dobra. Jest, mamy to.
Jeszcze się zobaczymy, Autoboty! Obiecuję! Uciekaj, ty żółty metalowy tchórzu!
Dobra robota, Autoboty. A teraz zajmijmy się koordynacją systemu obrony miasta.
Do wszystkich, którzy odbierają ten przekaz, mówi Zeta Prime. Jestem przetrzymywany przez Megatrona w kompleksie więziennym Keon.
Prime żyje? Ratchet, wyizoluj ten sygnał i wzmocnij go.
Dostrajaj.
Gromadzę ważne informacje, które mogą pomóc Autobotom w wygraniu wojny. Pośpieszcie się, Autoboty. Nie wiem, jak długo jeszcze wytrzymam.
Optimusie, ruszajmy! Musimy uratować Zetę Prima!
To nie mógł być Zeta Prime, Optimusie. To niemożliwe.
Wiadomość nosiła jego sygnaturę. Ratchet.
Być może, ale obaj widzieliśmy, co zrobił z nim Megatron. Według mnie nikt nie mógł tego przetrwać.
Nawet jeśli istnieje tylko małe prawdopodobieństwo, że Zeta żyje, musimy działać.
Optimusie, to pułapka! Na pewno!
Musimy zaryzykować. Trzymaj się, Zeta, mój przyjacielu. Mam plan.
No i moi drodzy, na tym kończy się rozdział 6, także miałem też fajną niespodziankę, że zobaczyłem to zakończenie, bo tak jak mówiłem, nie pamiętałem tego zakończenia. Także miałem fajną niespodziankę. Jak widzicie, Zeta żyje. Tak, Zeta Prime żyje. Nadał wiadomość i powiedział, że jest przetrzymywany w więzieniu Keon. I tam udamy się właśnie, moi drodzy, w następnym rozdziale. Ten rozdział 7 też mi się bardzo podoba. Zobaczycie dlaczego. Naprawdę ma fajny początek. Ale nie będę wam oczywiście spoilerował. Zobaczycie w następnym odcinku. Myślę, że już... Ile ten odcinek trwa? 20 minut około. Dobra, to myślę, że tyle wystarczy. Nie będę wam mieszał rozdziału 6 z 7, skoro I tak właściwie obejrzelibyśmy pewnie tylko pierwszą cutscenkę i musiałbym <laughs> kończyć odcinek, także myślę, że nie ma sensu tego łączyć. Więc w następnym odcinku, moi drodzy, udamy się do więzienia Kaon, a konkretnie będziemy uciekać z niego. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zostawcie lajka, suba, może jakiś komentarz. Tu się z wami już pożegnam i widzimy się w więzieniu Keon. Na razie.